Dzień dobry Państwu, adwokat Bartosz Czupajło. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Państwu nieco więcej na temat nowelizacji przepisów ustawy o kredycie konsumenckim, a w zasadzie tych przepisów, które ostatnio uległy zmianie na skutek wejścia w życie kolejnej partii przepisów z tzw. ustawy antylichwiarskiej. Od 18 maja na instytucjach pożyczkowych spoczywa obowiązek weryfikacji zdolności kredytowej osób, które chciałyby uzyskać kredyt konsumencki. Jeżeli instytucja pożyczkowa nie wypełni ciążącego na niej obowiązku albo udzieli kredytu konsumenckiego osobie, która ma już zaciągnięty inny kredyt bądź pożyczkę i zalega z jego spłatą powyżej 6 miesięcy, będzie miała problem. Jaki to problem? Po pierwsze, nie będzie mogła zbyć takiej wierzytelności na przykład na rzecz firmy windykacyjnej, a po drugie, nie będzie mogła dochodzić zwrotu tej wierzytelności do czasu spłaty przez kredytobiorcę tego wcześniejszego zobowiązania, z którym zalegał w momencie zaciągania kolejnej umowy kredytu konsumenckiego. Niewątpliwie od 18 maja instytucje pożyczkowe 3 razy zastanowią się, zanim udzielą kolejnego kredytu konsumenckiego osobie, która zwyczajnie nie ma zdolności kredytowej na to, żeby taki kredyt spłacać. Przypomnijmy, że już w grudniu ubiegłego roku pierwsza partia przepisów, które nowelizowały ustawę o kredycie konsumenckim, obniżyła maksymalno koszty pozaodsetkowe kredytów konsumenckich w sposób bardzo istotny. Aktualnie kredyty konsumenckie zawierane na okres do 30 dni nie mogą zawierać kosztów pozaodsetkowych wyższych niż 5% całkowitej kwoty kredytu. Jeżeli chodzi o kredyty konsumenckie zawierane na okres powyżej 30 dni, wówczas te maksymalne koszty wynoszą 10% kwoty udzielonego kredytu plus 10% liczone w skali roku dla okresu, na jaki dany kredyt konsumencki został udzielony. Łączna kwota czy suma wszystkich kosztów pozaodsetkowych nie może wynieść więcej niż 45%. Dla przypomnienia wskażę tylko, że do zmiany tej ustawy już na początku, już w pierwszym roku koszty pozaodsetkowe pożyczek zaciąganych w instytucjach pożyczkowych mogły wynosić do 55% kwoty udzielonego kredytu, a z każdym kolejnym rokiem te koszty mogły być podnoszone o kolejne 30%, aż do 100% kwoty udzielonego kredytu, a więc bardzo, bardzo dużo. Od stycznia przyszłego roku wszystkie instytucje pożyczkowe zostaną objęte nadzorem Komisji Nadzoru Finansowego, będą zobowiązane do raportowania informacji o udzielonych kredytach konsumenckich, a także do raportowania o zaległościach w spłatach, jakie pojawiają się w przypadku kredytów, które zostały udzielone. Przypomnijmy, że osoby, które zaciągnęły kredyt konsumencki na warunkach niezgodnych z ustawą o kredycie konsumenckim, są uprawnione do ubiegania się o tak zwaną sankcję kredytu darmowego. Na ten temat z kolei mieliśmy już przygotowane inne nagranie, do którego Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.